Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. U stóp Jasnej Góry stoi już po raz 34 <clears throat> piesza pielgrzymka z Wrocławia. Bardzo serdecznie Was tutaj witam i pragnę zaprezentować, tak jak będę umiał, tą właśnie tegoroczną pielgrzymkę. To bardzo proszę podchodzić teraz tutaj pod szczyt Jasnej Góry, żeby Was można było rozpoznać i przywitać. Nasza pielgrzymka z Wrocławia <clears throat> niosła na czele jakby temat duchowy pielgrzymki, to znaczy słowa świętego Jana Pawła II: otwórzcie drzwi Chrystusowi. To bardzo piękne zawołanie i dlatego niesiemy ze sobą też obrazek, wizerunek Pana Jezusa, można tak powiedzieć, jakby rodem z Księgi Apokalipsy, gdzie święty Jan pokazuje Chrystusa, który stoi u drzwi i puka i czeka, kto mu otworzy. Chrystus wchodził do wieczernika mimo drzwi zamkniętych, ale wchodził, ponieważ wiedział, że ci, którzy są w wieczerniku, bardzo pragną spotkania z Nim. I dlatego stawał pośrodku nich mimo drzwi zamkniętych.
Na pielgrzymkę chodziło o to, żebyśmy również oczekiwali na Chrystusa i żebyśmy nawet otwarli Mu drzwi. Z tym właśnie zadaniem wędrowaliśmy przez te 9 dni. Bardzo więc serdecznie witam i pragnę podziękować w imieniu wszystkich pielgrzymów tegorocznych za pielgrzymów, którzy uczestniczą w pielgrzymce, jak wszyscy, z pewnymi modyfikacjami, ale podjęli również na pielgrzymce zadania, tworząc konieczne służby, żeby mogła pielgrzymka iść sprawnie. I dlatego jeszcze raz w imieniu wszystkich pielgrzymów, także swoim własnym, pragnę Was tutaj powitać i podziękować za tę właśnie waszą dobrą służbę. Nie byłoby udanej pielgrzymki, gdyby nie wasza służba, wasza także współpraca między służbami. To jest konieczność, żeby zachować pielgrzymkę w porządku, więc wam dziękuję i pozwólcie, że nie będę się wysilał, żeby wymienić wszystkie służby, bo wiemy, że ich jest bardzo dużo. Tylko może dla tych, którzy nie byli nigdy na pielgrzymce, to mogę powiedzieć o takiej, istotnych służbach, które powodują, że pielgrzymka idzie w całości, w łączności, w jedności. To służba porządkowa, służba porządkowych głównych i potem także z nimi współpracują porządkowi w grupie. Bóg zapłać. Bardzo też jest ważna służba kwatermistrzowska. Pielgrzymi przychodzą po całym dniu drogi, często bardzo zmęczeni i wtedy dobry jest wypoczynek. To właśnie kwatermistrze nam ten wypoczynek przygotowywali. Proszę, kochani, podchodźcie, żeby także inni mogli przyjść tutaj.
Jeszcze trzeba też wspomnieć i podziękować służbę, która naprawiała nam i pilnowała, żeby działały nasze nagłośnienia. No a bardzo też byłoby dużo niepokoju, gdybyśmy nie mieli służby medycznej, naszych braci, lekarzy, pielęgniarek. Ważna też była służba informacji na pielgrzymce. Ciągle musieliśmy się gdzieś poszukiwać i gdyby nie ta pomoc od służby informacji, byłoby kiepsko, tak. Więc ja w tym momencie wzdycham z wdzięcznością przed Matką Bożą, dziękując jej za waszą wierną służbę. Bóg zapłać i życzę wam błogosławieństwa Bożego, które niech uprasza Matka Boska. Niech tak się stanie, jak wypisałem na tym obrazku, gdzie Chrystus stoi kołacze. Miłość Boża rozleje się w waszych sercach. Szczęść Boże, możecie podchodzić już do kaplicy Najświętszej Marii Panny, Królowej Polski, i osobiście powierzyć jej swoje intencje, swoje prośby, pragnienia. Ona jest słuchająca. Tak. O służbie porządkowej już mówiłem bardzo dużo i bardzo dobrze, więc już więcej nie będę mówił, żebyście nie wpadli w pychę. Ale dziękuję bardzo. Pięknie. Tak. Co to jest teraz?
Dwójka, dwójka, tak jak podałem.
Bardzo serdecznie witam Paulińską grupę drugą. Tak. Na czele z ojcem Paulinem Michałem, ale też byłoby grzechem nie zauważyć ojca Eugeniusza Machnicę, który już jest 20. raz na pielgrzymce, mimo że przyjeżdża z zagranicy. Ostatnio ze Szwecji, więc cię, bracie Eugeniuszu, serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiam, pozdrawiając dwójkę, pozdrawiam wszystkich pątników, pielgrzymów z Wrocławia i okolic, którzy są u was. Jestem pełen podziwu dla brata Michała, który mając 81 lat wybrał się na pielgrzymkę i doszedł. Pozdrawiam też brata Tymoteusza. Ha, pewnie mnie jeszcze nie słyszy, bo ma 6 miesięcy. Pięknie pisze o was ojciec przewodnik, że w grupie pielgrzymowali ludzie zróżnicowani pod względem wiekowym, dzieci, młodzież, pracująca młodzież, starsi, wiele rodzin z różnych parafii. Mimo tej dużej rozpiętości wiekowej grupa stworzyła wspólnotę rodzinną. Gratuluję. Tak się stało, jak odczuwałem, że to taka była piękna wyspa na pielgrzymce radości i pokoju. Tak, mieliście tego ducha wzajemnego wsparcia i życzliwości, i serdeczności. I weźcie to ze sobą, bo to się bardzo przyda także po pielgrzymce w naszym życiu rodzinnym, wspólnotowym. Tak. Tak jakby był, tak to wygląda, jakbyście byli u siebie, ponieważ będąc grupą paulińską, jesteście teraz w domu Paulinów. Więc teraz idźcie pokłonić się Matce Bożej, podziękować za dobrą drogę. Szczęść Boże i Bóg zapłać. Bardzo proszę o przybliżenie się do szczytu, do tych. Tak jest. No wiem już, dajcie spokój, bo tego. Tak, nic innego nie umiecie mówić? Dlatego. Szczęść Boże, no właśnie. Bardzo serdecznie witam wszystkie siódemki razem z księdzem Pawłem, przewodnikiem, no i kapłanami, którzy wspierali pracę duchową, to jest księdzem Wiesławem Wawrzynowem, no i księdzem Tomaszem Pukarskim. Bóg zapłać.
Pozdrawiam was szczegółowo, wszystkich pielgrzymów z Kątów Wrocławskich, Szczelina, z Nowego Dworu, Chrząstawy, Wiązowa, Szymonkowa, Kuropatnika, Prusów, Borowa, Borka Szczelińskiego, Kostomłotów. Bardzo serdecznie pozdrawiam naszych braci z Niemiec, siostrę Dolores Elżbietankę, no i brata Mieczysława, który mając dwie siekierki, czyli 77 lat, poszedł, odważył się i pewnie doszedł. Pocałujcie z miłością najmłodszego Ignasia, który ma chyba 3,5 lat. I jest czwarty raz na pielgrzymce. Boże, chyba był w ciąży jeszcze. Tak. No i dowiedzcie się, co o was myśli przewodnik. Inaczej nazywacie się Seledynki, to już jest tajemnica nazwy. Tworzą to różne parafie, jak widzieliśmy. Jesteście grupą zgraną, rodzinną, od najstarszych do najmłodszych. I to jest właśnie specyficzne, piękne. Wspierają się nie tylko na pielgrzymce, ale też i w życiu codziennym. Dobrze, że tak można powiedzieć, jesteście rozśpiewani, macie tradycję w grupie, to znaczy są chrzciny, no wspólna kolacja, tak, to jest ważne. Spotykacie się także poza pielgrzymką około Bożego Narodzenia i Wielkanocy. No to dalej tak trzymcie tej tradycji. I na drugi rok jeszcze każdy z was tu obecny niech przyprowadzi jednego, inaczej nie zapisze na pielgrzymkę. Szczęść Boże, idźcie do Matki Boskiej teraz z waszymi intencjami. Tak, grupa ósma jest charakterystyczna. Tak, tak jest. <clears throat> Jasne. Wszyscy więc wiemy, dlatego witamy was, Salwatory, czyli grupa salwatoriańska na czele z ojcem Łukaszem Aniołem i Maciejem Szeszko, księdzem.
Bardzo was serdecznie pozdrawiam, bo wy jesteście zasadniczo pewnie z Trzebnicy, chociaż przytuliliście do siebie Oborniki. Wielu jest też z Wrocławia, Czeszowa, aż z Rabki, Zdrój Boże. I z Australii są też Polacy, z Anglii. Ich szczególnie trzeba pozdrowić. No i pozdrawiam najstarszą chyba siostrę czy brata, 68 lat. I najmłodszego 9-latka. Krótko, ale charakterystyka jest taka. Tak was widzi przewodnik i nie tylko. Prowadzona grupa przez Salwatorianów, choć zróżnicowana wiekowo, ale przeważa młoda krew, charakteryzuje ją Boża improwizacja i ciągle panująca radość. No to rzeczywiście. Więc trwajcie w tej radości, bo to jest wielki dar Ducha Świętego.
Ile gołębi przyniesie. Patrz na gołębie, patrz na gołębie, mają gołębie po bokach. Patrz, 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 patrz.
A,
I tam jeszcze patrz, cały samochód.
skąd oni to wzięli? No. I gołębie trzeba dodać. Tak. Ciekawe, czy one nie były kradzione, ale już nie będę ten. Co się stało?
Trzebnickie, że wrzucą.
Tak. A tak, wzięliście je na loty pewnie. To dobrze. Dziękujemy bardzo. Tak.
Dziewiątka, Salezjanie.